Na jednym ze spotkań szkolnego klubu wolontariatu pojawił się pomysł organizacji zbiórki. Czym jest? Jak ją zorganizować? Zbiórka to zbieranie środków finansowych lub rzeczowych na określony cel. Może to być zbiórka pieniędzy dla WOŚP lub też zbiórka karmy dla zwierząt w schronisku. Przed przystąpieniem do organizacji zbiórki określcie jej cel. Musi być zgodny z prawem. Nie powinno się na przykład wspierać grup przestępczych. I godny poparcia. Poprze go dyrektor szkoły. Nie możecie przeprowadzić zbiórki w interesie osobistym, na przykład zakup swojego nowego komputera. Za udział w zbiórce nie wolno wam również pobierać wynagrodzenia. Decydujecie się na zbiórkę karmy dla zwierząt. Zbiórka odbędzie się na terenie szkoły. Wystarczy więc, gdy na jej przeprowadzenie zgodzi się dyrektor, a pomoc w organizacji zadeklaruje pani pedagog. Gdyby zbiórka miała odbyć się na przykład podczas rodzinnego festynu osiedlowego, wtedy będzie zbiórką publiczną i zgodę na nią musi wyrazić prezydent miasta, w małych gminach wójt lub burmistrz. W tym celu skontaktujcie się z pracownikami schroniska dla zwierząt i poproście, by zajęli się załatwieniem spraw formalnych. Zadbajcie o promocję wydarzenia. Plakat lub informacja na Facebooku będą skuteczne. Określcie w nich, jaką karmę zbieracie, kiedy i jak długo. Przygotujcie miejsce, w którym można składać przyniesione produkty. Oznaczcie je wyraźnie. Dla prowadzących zbiórkę przygotujcie identyfikatory. Będą rozpoznawalni. Po zakończeniu zbiórki postarajcie się ogłosić wyniki zbiórki. Informacje o ilości zebranej karmy zamieśćcie na przykład na szkolnej tablicy ogłoszeń. Zadbajcie o szybki transport karmy do schroniska. O pomoc poproście rodziców lub nauczycieli. Powodzenia!